Cześć, ja jestem Damian i witajcie ponownie na moim kanale. Część z Was prosiła mnie, żebym pokazał ten sprzęt, omówił troszkę go. Ja od razu zaznaczę, że nie jestem żadnym specjalistą od elektroniki i od parametrów, nic takiego. Nic tu nie będzie to żadna recenzja profesjonalna sprzętu, obrazu i tak dalej. Po prostu powiem to, co wiem, to, co dowiedziałem się od innych użytkowników i co to jest za sprzęt. Potocznie nazywając, jest to telewizor z wbudowaną konsolą PlayStation 2. Jest to Sony Bravia i u podstawy tego oto telewizora mamy konsolę PlayStation 2. Wygląda ona zupełnie inaczej niż konsole, które wychodziły osobno. Jest to jakby cała podstawa telewizora. Jest właśnie konsolą PlayStation 2, która wygląda bardzo ładnie i bardzo schludnie to wszystko wygląda. Jest ładnie wszystko, wszystkie rogi, wszystko jest pięknie powycinane, pięknie, no bardzo mi się to podoba. Jest cała ta powierzchnia konsoli jest połyskowa, co jest wadą i zaletą. No wadą jest to, że się bardzo rysuje i telewizor tak samo, a zaletą na pewno jest to, że bardzo ładnie wygląda. Co tutaj mamy? Standardowo mamy dwa miejsca na pady, dwa miejsca na kartę pamięci. Tutaj słabo widać, bo światło jest jakie jest, ale i kamera też <laughs> niestety na razie, ale zrobię drugi filmik, który będzie leciał sobie w tle z bliska, jak to wygląda. Mamy tutaj z przodu dwa wejścia na USB. Tutaj mamy ładny napis PS2, wyryty PlayStation 2. Tutaj mamy znaczek PS, to widać. Sony, Bravia. Telewizor wyświetla obraz w 720p i ma wszystkie potrzebne jakby wejścia z tyłu, czyli 4 porty HDMI. Z tyłu jest jeszcze jeden port USB, wejścia AV i inne takie, żeby podpiąć inne sprzęty do niego. W sumie wszystko możemy podpiąć. I tak, co jeszcze mogę powiedzieć? Sprzęt ma jedno zasilanie, czyli mamy tutaj tylko jeden kabelek, wpinamy go do gniazdka i gramy sobie po prostu gdzie tam chcemy.
Można włączać niezależnie, tak? Czyli podpiąć na przykład sobie PlayStation 3 i mimo że mamy jedno zasilanie, to możemy sobie włączyć po prostu sam telewizor, bo tu mamy włącznik osobny od telewizora i tu mamy włącznik osobny konsoli. Możemy sobie włączyć po prostu i grać w gry, na przykład czy tam grać na konsoli PlayStation 3, czy na tam każdej innej. Sprzęt ma tyle tam wejść z tyłu, że na pewno podepniemy każdą konsolę pod niego. Czego nie polecam, bo nie polecam zużywać jakby tego sprzętu, bo szkoda, bo ceny są astronomiczne i idą w górę. Także jest to bardziej sprzęt pokazowy niż taki typowo do grania. Sprzęcik, jak widzicie, no, u mnie jest w bardzo ładnym stanie. Nigdzie tutaj nic nie jest zniszczone, w środku ładnie, czyściutko wygląda, kurzu nie ma. No to znaczy kurz jest, bo on łapie ten kurz zewsząd. Jest to taka powierzchnia, ale trzeba delikatnie czyścić, niczym ostrym, z żadnymi twardymi ścierkami, ani nic takiego, bo się sprzęt niszczy. Co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że właśnie problemem tego sprzętu jest to, że praktycznie nie da się go kupić drogą wysyłkową. To znaczy oczywiście, że się da, ale musimy wziąć pod uwagę to, że tutaj my ponosimy ryzyko jako kupujący, ponieważ jeśli sprzedawca tego sprzętu dobrze nie zabezpieczy, no to mamy w zasadzie złom, bo tutaj, gdzie jest łączenie tej jakby podstawy konsoli z telewizorem, on się bardzo często łamie w pół podczas transportu. Jak widzicie, jego delikatnie można dotknąć, poszturchać i on lata, ten telewizor, ponieważ to łączenie, no po prostu kawałek plastiku i w porównaniu do tego, jak szeroka jest ta podstawa z konsolą i jak ciężki jest w ogóle ten sprzęt, no to to łączenie jest słabiutkie i można to łatwo złamać. Także ja byłem go odebrać od kolegi, no to całą drogę wiozłem go na kolanach. A nie wyobrażam sobie na przykład zamawiać go z Holandii czy tam z UK i jak ktoś nam wyśle i nie zabezpieczy dokładnie tak, żeby to się nie ruszało po prostu i żeby stało, no bo wiadomo, jak to jedzie do nas gdzieś tam w wanie czy gdzieś z innymi paczkami, no to ciężko sobie to wyobrazić, żeby to musiałoby być w dużym boksie zabezpieczone z każdej strony. No, ciężko, ciężko, jeśli chodzi o wysyłkę. Jeśli ktoś już się zdecyduje na wysyłkę, to jest to sprzęt ciężki i też ta wysyłka na pewno jest droga. No i trzeba liczyć się z tym, że właśnie możemy dostać sprzęt uszkodzony. Dlatego najlepiej odbierać go osobiście.
Ewentualnie szukać w dedykowanym boksie, który jest, no, kosztuje tyle co sama konsola, co sam ten sprzęt, bo box i z wypełnieniem to jest drugi raz tyle cena, czyli 5000 trzeba wywalić z boksem w komplet. No i tak, tutaj mam jeszcze bardzo ważną rzecz, to jest pilocik dedykowany właśnie do tego sprzętu. On jest w zestawie, w boksie, jeśli kupilibyśmy to fabrycznie nowe, to właśnie był ten pilot. I starajcie się, jeśli już zdecydujecie się na poszukiwanie tego sprzętu i kupno tego sprzętu, to żeby był ten pilot dołączony, bo tego pilota nie dokupimy osobno. Nie widziałem chyba nigdy. Na pewno gdzieś tam się kiedyś może trafić na eBayu czy coś, ale sprawdzałem kilkukrotnie i nawet kilka osób mi mówiło właśnie, że ten sprzęt z tym pilotem obowiązkowo. Pad czy karta pamięci to jest nieistotne, bo to można dokupić sobie zawsze i wszędzie, ale pilot jest jak najbardziej potrzebny, ponieważ znacznie ułatwia obsługę tego telewizora. W nim jest masa ustawień, masa różnych programów takich do PlayStation 2 czy tam do innych konsol, wiadomo, rozdzielczość, kolory, no wszystko możemy sobie ustawiać, tak jak w standardowym telewizorze. I chyba nawet jeszcze więcej, bo są jakieś tam dedykowane opcje do konsoli PlayStation 2. Ja tu włączę telewizorek, włączymy sobie konsolę, wrzucimy jakąś grę, żeby ona sobie leciała w tle. Tutaj mamy guziczek, otwiera się nam taka klapka, wkładamy płytkę. Tutaj mamy Gradius 3.4, komplecik, wydanie angielskie, od razu można pokazać. Jest to, wiadomo, Shmups, dwie części, seria legendarna. Zamykamy klapkę i gra powinna się za chwilkę sama odpalić. Co jeszcze można powiedzieć, to to, że jest bardzo ładny obraz i z tego, co słyszałem też od ludzi, którzy używają tego sprzętu, to to, że jest to najlepsza opcja do gry jakby w gry z PlayStation 2. No, trzeba było zresetować. I od razu zatrybił.
No i tak. Można zobaczyć, jak to ładnie wygląda, jakie są ładne i żywe kolory, a w sumie ja tutaj nic tutaj nie przestawiałem, to było, ustawienia były takie, jakie były. W sumie ja tu nic nie zmieniałem, bo szczerze mówiąc ja nie gram na tym sprzęcie, nie chcę go zużywać. Jest to sprzęt bardziej pokazowy i na pewno każdy, kto do Was przyjdzie, czy komu go pokażecie, będzie zafascynowany, bo nie każdy wie o istnieniu tego sprzętu. Z tego, co słyszałem właśnie od innych użytkowników, to to, że naprawdę bardzo dobrze się na tym gra, bardzo ładnie to wszystko wygląda i naprawdę, naprawdę warto mieć ten sprzęcik. Widzicie, jest bardzo ładna rozdzielczość, bardzo ładne kolory. No i co ciekawe, jest to konsola wydana tylko w Europie, czyli jest to sprzęt palowski i nie odpalimy tutaj gier NTSC niestety. Jak z przerobieniem tego sprzętu nie wiem. Słyszałem różne opinie, że się da, że się nie da, ale to już zostawiam Wam. Mnie przeróbka nie interesuje. Nie mam takiej potrzeby. Nie chcę ingerować w sprzęt. I zresztą jeśli mielibyśmy go przerobić, no to też trzeba by było gdzieś go komuś zawieźć i chyba że sami się na tym znamy. Bo z tego co wiem, to FreeMC Boot nie działa na tym, ale mogę się mylić. No i tyle. Można sobie wyłączyć, wysunąć płytkę. Zamykamy klapkę. No i co ciekawe, możemy sobie wyłączyć konsolę tym przyciskiem. Chwilę trzeba podtrzymać. Się zasilanie wyłącza, albo możemy dwa razy przycisnąć tutaj guzik na telewizorze i wtedy nam się wyłączy konsola i telewizor.
No i tak, jak widzicie, bardzo ciekawy sprzęt. Na pewno fajnie mieć takie coś, pochwalić się komuś, jak przyjdzie, pokazać jako ciekawostkę. A nawet grać, no wiadomo, jak to z elektroniką, może służyć latami, a może się zniszczyć przy jednej grze, prawda? Także, ale warto sobie od czasu do czasu odpalić, żeby to nie stało tylko i się nie kurzyło. No i wiadomo, no warto polować na takie sprzęciki, na takie ciekawostki do swojej kolekcji i cieszyć tym oko. To by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że pokaz się podobał. Nie miała być to żadna recenzja specjalistyczna ani nic takiego. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!